Odcinka grania w Brawl Stars, że rok tam będzie. Leży, ym, powiedzcie, czy mnie dobrze słychać, bo teraz mam włączony głos, może tego szumienia nie będzie. No niestety Mortis trochę zlamił, ale no cóż. Ale to się też dziwię, że on ma już tego Surge'a, że ze skinem. No dobra, będzie grałem, chociaż nie wiem, czy to tak jeszcze teraz, ale raczej jeszcze do gry. No może się im uda strzelić. No teraz się respię. Dzisiaj się jeszcze pojawi jeden film. Jeden, dwa. No i wygrana dla nich w odcinku. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie kanał Krzysztof cztery T, dobijmy mu trzydzieści subskrypcji. No i cześć.